Żona właśnie pojechała na jazdy, a my z córką idziemy się przejść. Wieje dzisiaj niebywale, także jest dobrze opatulona. Idziemy się przejść, musimy jakoś tutaj coś ze sobą zrobić w tym czasie, bo to jednak godzina, to trzeba coś zrobić ze sobą, żebyśmy się nie nudzili. Myśmy poszli na plac zabaw, ale tutaj w okolicy jest taki jeden, który wygląda po prostu jak huragan przez niego przeszedł. Nawet huśtawki, które są, to są rozmontowane, także strasznie to wygląda. No, ale idziemy się przejść.
Witajcie w czwartek. Jestem po kolejnej jeździe. Dzisiaj jest nieco lepiej. Znaczy, do ideału jeszcze wciąż <laughs> brakuje, ale już było trochę lepiej. Przynajmniej tak mi nie łapała za kierownicę cały czas i też powiedziała, że moje trzymanie kierownicy się poprawiło. Tak więc nie wiem, na ile to prawda, na ile nie. Ale zdecydowaliśmy, że skoro mamy jeszcze chwilę czasu, to podejdziemy do tego sklepu, który też wam pokazywaliśmy całkiem niedawno, tego Chemist Warehouse, gdzie są te, wiecie, wszystkie, gdzie kupowaliśmy B-boxy, o może tak. I podejdziemy, kupimy jakieś witaminy, dlatego że tutaj też mają je taniej. W sumie nie miałam nawet świadomości, że Drew Barrymore ma swoją linię kosmetyków, że to tak wygląda. Nie wiem, czy brać coś na przetestowanie. Nie ma tu w sumie nic takiego jakoś super innowacyjnego. Brow gel. O, jest Micro Brow Pencil, może to weźmiemy. Medium brown. Pamiętacie Honolulu? <laughs> Czyli podróby bronzera Hoola z Benefitu. Dawno W7 nie widziałam. Znaczy poprzednim razem tutaj było, o w ogóle miałam chyba te róże. Mam dalej ten rozświetlacz, jest super, bardzo go lubię. A tu jest truskaweczka. Są nawet jakieś testery. Usteczka. To są maski do ust, z tego co widzę. Truskawkowa i brzoskwiniowa. A tu inspiracja Laneige. Też w kilku smakach. To jest jabłuszkowa, truskawkowa, a to jest pomarańczowa. Nie mam pojęcia, co to jest za marka, ale czy to wam czegoś nie przypomina? To połączenia kolorystyczne. O, tutaj te takie promienie. Krzyczy jak tania Charlotte Tilbury. Czy tylko mi się wydaje?
Kto tu jest? Kto tu mi się przygląda? Hejka.
Błażej pojechał na to swoje szkolenie. To jest tak naprawdę przedostatni raz, kiedy to szkolenie ma, czyli ten piątek jeszcze następny i koniec. Ja się dzisiaj wyjątkowo nie malowałam, głównie ze względu na to, że wstaliśmy później. No i też mam roleczki do nagrania. Mam nadzieję, że teraz uda mi się gwiazdę uśpić i uda mi się nagrać, bo mam taki produkt do twarzy do przetestowania. Właśnie chciałabym to dzisiaj zrobić, mam nadzieję, że mi się uda. No i wczoraj też kupiłam ten zestaw do brwi z tej marki Drew Barrymore, więc to też chciałabym przetestować, ale to wszystko zobaczymy. No i może otworzymy sobie jeszcze perfumy Ariany Grande, które już leżą chyba od miesiąca nieotwarte. A no właśnie. Tak więc pędzimy do domu, usypiać gwiazdę i brać się do roboty. Po raz kolejny kurier zostawił mi przesyłkę, <laughs> jak akurat odprowadzałam syna do przedszkola. Ja mam ostatnio szczęście do takich sytuacji, że właśnie te paczki PR-owe przychodzą w momencie, jak mnie nie ma. Od pandemii jest tak, że na szczęście, przynajmniej tutaj, nie wiem jak w Polsce, w Polsce pewnie jeszcze dalej kurierzy wymagają podpisu, ale tutaj jest bardzo często tak, że oni po prostu zostawiają to za furtką, pod domem. Bardzo rzadko jest tak, że faktycznie czekają, aż my otworzymy drzwi, żeby paczkę odebrać. Najczęściej tylko pukają, zostawiają paczkę i odchodzą. Tak więc nawet nie są szczególnie zainteresowani, czy my w tym momencie jesteśmy w domu, czy nie. Zostawiają tą paczkę i idą sobie dalej. No i podejrzewam, że tym razem też tak było, dlatego że paczka tak na dobrą sprawę leżała zaraz za furtką, więc on nawet przez tą furtkę nie przeszedł. No, ale nie ma to znaczenia, dotarła, dotarła. Czekam na jeszcze jedną przesyłkę, która już bardzo długo idzie i już tak na dobrą sprawę od tygodnia jest napisane, że jest w jakiejś sortowni DPD i coś z tej sortowni wyjść nie może. Więc bardzo mi się to nie podoba, no ale no mam nadzieję, że w końcu wyjdzie i przyjdzie ta paczka. Nie lubię takich sytuacji, widzicie, w takich sytuacjach nawet tracking niewiele pomaga, no bo w sumie dalej nie wiem, co się z tą paczką dzieje, a jak bym próbowała się dowiedzieć od DPD, to by mi powiedzieli, że po prostu jest w sortowni i że muszę czekać. Córka śpi, ja sobie wszystko ponagrywałam, jak widzicie, make-up mam zrobiony i teraz chyba sobie zrobię jakieś drugie śniadanie i poczekam, aż ona wstanie i pewnie zaraz będziemy iść po starsze towarzystwo, a potem już Błażej wróci, więc będziemy robić obiadek.
Właśnie wracam z kursu First Steps into Management. Nasza przedostatnia sesja. Dzisiaj były prezentacje i prezentacje będą też w przyszłym tygodniu, także ja będę moje rzeczy prezentował w przyszłym tygodniu. Ale teraz Ola do mnie dzwoniła, bo nam się zrobiła lekka obsuwa, w związku z tym pytała się, czy wracam już do domu, bo dzisiaj jest mój dzień wolny, w związku z tym ja tylko przyjechałem na tą sesję.
I jak rozmawialiśmy, to na koniec Ola mówi papa i tutaj nas oboje córka rozczuliła, ponieważ ja tylko właśnie słyszałem, że ona <laughs> mówi, że ona też mi macha papa w tym momencie, także mały cukierek słodki. No a wracając do samego kursu, muszę wam powiedzieć, że miałem bardzo niskie oczekiwania, jeżeli o to chodzi. Jak biorąc pod uwagę, że to jest tylko początek, pierwszy poziom i że mówię, no tak patrząc na to wszystko, co miało się odbyć, to tak było słabo. I teraz moje zaskoczenie jest takie, że być może ja się nie nauczyłem wiele z materiału, który był prezentowany, ponieważ no nie było zbyt wielu rzeczy, które by mnie zaskoczyły albo których bym nie wiedział. To nie, że się przechwalam, przepraszam, ale chodzi o to, że ja no, już najmłodszy nie jestem i widziałem na tyle rzeczy w swoim życiu, że to, co było zaprezentowane, nie było dla mnie dużym zaskoczeniem. O, chciałbym właśnie to powiedzieć w takiej formule. I teraz, czego ja się tak naprawdę nauczyłem, a może raczej od kogo się nauczyłem, jest dla mnie dużo większym zaskoczeniem od grupy. Ponieważ oprócz mnie kurs ten robi 16 innych osób, porozrzucanych w różnych miejscach pracują uniwersytetu. I tak naprawdę najwięcej rzeczy, które się nauczyłem i praktycznie większość, to właśnie od nich. I to było bardzo takie w sumie pozytywne doświadczenie przez te 5 tygodni. Dzisiaj był 6. tydzień. Natomiast jakby inne interakcje następowały przez 5 tygodni. I w tych momentach, w którym osoby, które prowadziły, zachęcały nas do interakcji w grupie, wtedy wyciągaliśmy najwięcej. I dla mnie teraz to jest na tyle fajna nauka, że jako osoba, która potencjalnie będzie zarządzała osobami, albo być może jeszcze będę miał okazję uczyć, że tak naprawdę bardzo dużo, ja o tym wiedziałem, no to tak odczytało, że wpadnę w coś, nic się nie dzieje, że ja o tym wiedziałem, natomiast nigdy nie doświadczyłem tego w taki sposób, jak w tym momencie, już w moim dorosłym życiu, że uczymy się tak naprawdę najwięcej od siebie nawzajem. Ludzie w momencie, kiedy muszą coś się nauczyć, to się nauczą, przyswoją jakąś ilość wiedzy. Natomiast jeżeli muszą tę wiedzę przyswoić dla kogoś, żeby tą osobę nauczyć, to wtedy w tym momencie następuje największa absorpcja informacji, jej przyswojenie długoterminowe i te interakcje, niezależnie od tego, jaką ktoś ma osobowość introwertyczną czy ekstrawertyczną, to jednak uczy się najwięcej i to było naprawdę bardzo fajne doświadczenie. I właśnie między innymi z tego powodu, że ja byłbym skłonny w tym momencie współpracować z każdą jedną osobą, która tam siedziała, ze względu na to, że naprawdę wnoszą te osoby i swoją osobowością, osobowościami, zachowaniem, tym, co potrafią i tym, Tak naprawdę jak potrafią przemyśleć te procesy, które się zdarzają w ich życiu, że to by było, ja naprawdę bardzo chętnie bym z każdą z tych osób współpracował. Poza tym jakby dzisiejsze doświadczenie było tyle fajne, że po tych prezentacjach zostaliśmy zachęceni do tego, żeby przekazać informację zwrotną tym osobom, które prezentowały. I to było też bardzo pozytywne doświadczenie i widać było, jak duża zmiana następowała w tych osobach po tym, jak już przedstawiły tą prezentację i usłyszały tak naprawdę, to było jak lustro takie podstawione przed nich samych, że mogli usłyszeć to, co być może wiedzieli na swój temat, ale to przekazane od kogoś innego i jeszcze tak od tylu osób usłyszane, no to było coś naprawdę bardzo, bardzo przyjemnego na pewno dla nich. I teraz nie ukrywam, że czuję presję, ponieważ ja muszę dowieść prezentację w przyszłym tygodniu i ona musi być jeszcze lepsza, bo oni przedstawili po prostu bardzo fajne prezentacje, każdy w innym stylu, każdy w odmienny sposób i to było też bardzo fajne doświadczenie pod tym względem. Byliśmy w tej samej grupie, byliśmy poddani tej samej wiedzy, a jednak każdy z nas nauczył się czegoś zupełnie innego, bo musiał się nauczyć czegoś innego, bo nie każdy musiał się nauczyć tego samego. I dodatkowo te dyskusje, które były no naprawdę bardzo fajne i to, gdzie też jak parę osób powiedziało i ja mam dokładnie takie same przemyślenia, biorąc już z mojego własnego doświadczenia, brałem udział w kilku różnych kursach i nigdy nie spotkałem się z tym, żeby to doświadczenie było tak pozytywne właśnie ze względu na wspierającą atmosferę i tą dynamikę w grupie, jaka była. I to było naprawdę bardzo dobre doświadczenie z tego tytułu, także na pewno pod tym względem będę czerpał garściami właśnie od tych osób, bo można było się od nich dużo nauczyć. I fakt, że poznałem tyle ludzi na kampusie, to też jest bardzo fajne, więc na pewno jakieś tam, czy będzie miejsce na jakąś współpracę, czy po prostu na zwykłe dyskusje. I to jest bardzo pozytywne doświadczenie, także jestem bardzo zadowolony, że wziąłem w tym udział i tak jak mówiłem na początku, tym bardziej jestem <laughs> zadowolony, że moje oczekiwania były bardzo, bardzo niskie w stosunku do tego kursu i przez to samo, że były bardzo niskie, to jak teraz jestem dość mocno zadowolony, to jest bardzo duży skok właśnie z tego miejsca, w którym zaczynałem, do miejsca, w którym jestem. Życzę Wam, żebyście też mieli okazję w życiu jak najczęściej, jeżeli Próbujecie podnosić swoje kwalifikacje, żebyście trafiali właśnie w takie miejsca, gdzie grupa jest na tyle fajna, że można się bardzo dużo od tej grupy nauczyć i żeby to zawsze były jak najlepsze i jak najbardziej pozytywne doświadczenia. Także tego Wam jeszcze raz życzę. Muszę się z Wami podzielić jeszcze jedną kwestią, a mianowicie jak wspaniałą mam żonę, ponieważ tak jak Wam wspomniałem, to jest dzisiaj mój dzień wolny i Ola mogłaby powiedzieć, że no dobrze, to jest dzień wolny, powinniśmy robić w tym momencie coś innego, a mimo wszystko wspiera mnie w tym, że mogłem pojechać i mogłem pół dnia przeznaczyć na to, żeby robić coś, co będzie ewidentnie tylko dla mnie. Także tak, jak najbardziej mam najlepszą żonę na świecie. Tyle Wam chciałem jeszcze powiedzieć i dodać.
W związku z tym, że zrobiła się pogoda, a prognoza na jutro jest raczej średnia, to spontanicznie wybraliśmy się do naszego ulubionego parku. O, znowu piesek idzie. Najmłodsze towarzystwo się cieszy, bo widzi pieska. Tak więc poszliśmy się przejść. No i oczywiście tutaj też jest plac zabaw, więc po prostu przejdziemy się kawałeczek, bo syn nam nie da żyć, on jak już widzi huśtawki, to... A przynajmniej miałam okazję, żeby się dzisiaj przejechać, bo tak to nie miałabym okazji.
Tu piękne żywopłoty z rododendronów, a tu zestresowana influencerka, która próbuje zabukować test na prawo jazdy. I tu znowu, tak jest. Córka zgubiła czapkę. A, trzeba podnieść.
No i na razie testu nie zabukuję, ponieważ terminy, które mi się pokazały, są wtedy, kiedy nas nie ma tutaj. Pokazały mi się między, no generalnie dwa ostatnie tygodnie czerwca, więc muszę poczekać, aż pojawią się jakieś dalsze terminy i zabukować coś na lipiec. Zrobiłam sobie paznokcie i mam też taką kamerkę makro na telefonie i aktualnie jaram się. Okej, what are you going to do?
Let me sing your song.
What song?
Say squeak creature.
Sweet Creature!
Oh, because there and the squeak creature another song.
Oczywiście widać wszystkie niedoskonałości przy takim zbliżeniu, ale powiem wam, że nawet całkiem nieźle to wygląda. Wisienki to oczywiście są naklejki. Te zamawiałam na Temu, bo to akurat razem z tą właśnie soczewką, która robi takie makro zbliżenia. Ale fajnie to wygląda, nie? No aktualnie się jaram tym, że sobie oglądam swoje paznokcie w makro. Moje ulubione danie w wykonaniu mojego męża, czyli makaron z krewetkami w sosie a la Błażej. <laughs> Ale to nawet nasza córka te krewetki lubi. Aktualnie śpi, ale jak wstanie, to na pewno zje ze smakiem. Smacznego!